Hmm... Bedwars, ale jak zginiesz, to robisz świecę. Hmm. Ostatnio był robiony fiko, to czemu teraz nie świeca? Cześć. Siemano! No! Nara! Eee. Dobra! Bruch! Padaj! Padaj, padaj, padaj stary! Proszę cię, padnij! Nie! No! U. Pierwsza świeca za nami. Przez tą krew, co mi dopłynęła do głowy jestem milion razy bardziej. Skupiony! Jestem niczym lew w pustyni, który poluje na taką antylopę jak on. Odkleiło mi się, co? Ora, palej, Josiu! Dobra. A jeszcze jest tak gorąco. Jeśli było u Ciebie burza przez ostatnie trzy dni, zostaw lajka. Never. W ogóle widzowie, że chcecie więcej tego typu głównie Widzowie o ile... Szkur! Widzowie, jeżeli chcecie więcej tego typu głupich pomysłów, to piszcie takie głupie pomysły na kanale, pomysły na odcinek na moim Discordzie, na który was serdecznie zapraszam. Tak samo jak na Instagrama. I to koniec ogłoszeń parafialnych, przynajmniej na ten moment. Eee, coś tu się dzieje. O właśnie! Jaka tu jest akcja? Ja stąd zawijam wrotki! Nara! Nie mam je tu. Eee, kalafior! Nara! Ładnie to zrobiłem, co? Ech, um. Ale dlaczego tu uciekasz? się zaraz... Jak przegrasz arenę, to walisz k na kamerce bez cenzury. Nie jestem za znęcaniem się nad zwierzętami, ale na potrzeby filmu nie ma sprawy. No i się siem manderoł. Siemanu. Psia la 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 No, no i chodź. Cyk, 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 cyk! cyk! pyk, cyk pyk. No, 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 no! No! pik pik no, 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 no. Gościu do mnie idzie. No i właśnie mi zniszczył Beda. Nie, nie, nie. Wyzwanie to wyzwanie. Dobra, moi drodzy. Mam konia i teraz go muszę walić. Chyba już mu starczy. Będę salek gdy zginę, z okna. Super. co w siebie pozbyć. Siemano, naru, o nie, on tam doleciał. Słyszałem to moim uchem. na te, ja. padaj, Siemano, padaj, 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 stary, no, o, mamy problem. Moi drodzy, mamy ogromny problem. Uciekam. Ehm. O nie, stary, tam czerwony, do ciebie idzie. Weź tam pilnuj z dołu, lepiej. Ciena? <grywy> Baw się tam z czerwonym, bo tam czerwony do ciebie idzie. O właśnie. Jeszcze ja na czerwonego. No! Świetna zabawa! Przyjacielu, padaj! Proszę cię! Pa, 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 pa. Naru! I my też jeszcze tutaj damy. O nie! No! Nara! Pa, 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 pa! Nie! Też zginął, ale. Bedros, ale co? Kila musisz napisać UW. Mm -hmm. Ja już se przygotuję może, skopiuję. A i swoją drogą, widzowie, jeżeli wasz pomysł jest w tym filmie, to się nie obrażajcie. Bo gdyby nie wasz pomysł, to by tego filmu nie było. Głupie pomysły też są potrzebne. co sobie obudował, kurde, łóżko tym. Ten stonem. No co? Dobra, UW. Szybko, szybko. Dobra, ja sobie stąd zawijam. Siala la la bam, bam! Ala wpadła do samba Siemandero, przyjacielu! No! No, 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 no Stary, wyszaka godzina? Zobacz! Siała baba mak! Nie wiedziała jak Gdzie ty mi uciekasz, gamoniu? Nie ma problemu, możemy się pościgać. O ba, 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 Pa pa, pa, pa! No! Papa! Pa. Eee, bez takich! Pedors, ale gra twój stary. Tato! Tato! Nie ma taty? Ale jak to w kolejce pod monopolowym? Myślałem, że jest w domu. Twoja dziewczyna struje myszką, a tę klawiaturą. Ale ja nie mam dziewczyny. <ścoughs> Petrus, ale ty zginiesz crash ze swoim widzem. O, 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 ty, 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 ty! Gościu. Gościu. No. No. No, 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 no. w kółko. No, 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 no. Szybka ucieczka. Ja go będę chciał tutaj splok trapować. Dobra, nie dał się. Eee, uciekam. Dobra, to go zrzucę. Naru. O, siema. No, padaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Tu różowy. Leć tam na gościa. Bo ja to wejdę w łóżko zniszczyć. No. Naru. To były magiczne zaklęcia. No, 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 no. Naru. Siemaru. Em, em, em. <tryk> to i to powidza. Kuba jesteś. Jestem. Chcesz do odcinka? O No tak. To chodź na rękę jedną na Coxcrafta. Jestem. Dobra, żartowałem. spokojnie. Spo oddychaj, spokojnie. Jak się czujesz? Mega fajnie, dobrze. No i super. Ho sobie screena walniesz. Będziesz miał na pamiątkę. Zapnę, nie ma. Bilałem... Dobra, spokojnie. Ważne, że utrzymałeś łóżko stary. Już dzielę się tutaj itemami. Oj, nie! Dobra, poczekaj. tu się dzieją dymy. Straszne dymy się dzieją, ja uciekam. Parebola ci rzucę! Aaaaa! Dawaj rzucę fireballa na łóżko Super, super to zrobiłeś Pięknie stary! Ale ty masz... Ale ty masz 200 IQ! Dobra, lecę, no nich! Cyc, cyk, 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 cyk. No no no, no, padaj, padaj! Ło! Wow. No! Ej, skaczę jeden! Oj, padaj! Nara! Eee! Co tu się wyprawia? Rozwalam łóżko im. Nie mam peda. No. Super. Pomag... Oj, kurczę, nie pomogłem. Dobra, zginął jeden. Ole ucieczka. No nie! No! Leć! Jest! No po serca! Nie mają. Trzecia ja go rzucę firebolem. Trzymaj go tam jakoś. Dobra, powinien zlecieć. Zleciał. Dawaj go, dawaj go! Dobrze! Lecisz, lecisz, lecisz za nim. Rozwalamy go stary. Lecisz go. Ty, ty go zabijasz. Ja ci go zostawiam. No, lej go. No, dawaj! <grym>, dawaj! Mam. No i zbiona. Według co zgnięcie zmieniam na gorszy tekst. Zaczniemy sobie najpierw od 512, tak jak macie to pokazane w prawym dolnym rogu. Następnie będzie 256, potem 128, 64 i mój 32-pikselowy teksturpak. Co nie oznacza wcale, że mój teksturpak jest najgorszy. Siemano! Nie no, kolejny sklaczował! A jednak nie, zleciał. No, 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 padaj! Ej, ale zwróćcie uwagę na te jeszcze. ładne są. Bardzo mi się podobają. Nie wiem tylko czemu reszta tekstur by się nie wczytała, ale trudno. No, no, no. Szybko, póki ziomek nas nie widzi. No, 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 no. Elu 3-0! No, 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 no. Ziomość zaraz u mnie będzie. Już jest u mnie. Dobra. Przyzwoity paczek. Dobra, jednak nie. Czy to wygląda jak kalosze dziadka Staśka, który na grzyby chodzi? No, no, no. Chyba nie jest <śled> Hahaha. Cześć, przyjacielu, padnij sobie ładnie. Dobra, dobra, dobra. No i... U, co? Kością tu be... da nie ma. Dobra, patera. Pyk. Wars, ale bez czatu i scoreboarda No! No! no. Nie! Nara! Dawaj, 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 dawaj! Panie dowidzie! Jest! Wiecie, co jest najgorsze? Że ja nie wiem, czy ja mam łóżko, czy nie. W sensie, ja no, nie będę widział. Dzień dobry! Panie kapitanie! No! Szybciorem do ziomeczka! Witam, witam, witam! Ehm... Um, ciekawy jesteś, ziomuś! Co?! Ziomek, no! Nara! Oho, dobra, czyli jednak będę wiedział, kiedy <śpuszczak> stracę łóżko. Chociaż nie chciałem się tego dowiedzieć. No, nara. No, tu, leć! Jest. Edward, ale dziewczyna mi przeszkadza. Dajcie, bym już spokój. <śpuszczak> Edward, ale jak zginiesz, to wychodzisz z areny Ja naprawdę nie wiem, co to jest za pomysł. No ale dobrze, dajmy mu szansę. <śpuszczak> o, nie! No dobra, Selać goś. Dobra, ziomek. Siomuś Badaj. A nie, tam będzie świetnie nerwowo. Eee, trzeba mądrze wykorzystać tą zaistniałą sytuację. No, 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 no. Narrow! I szybko do różowego. Dawaj. Narrow! Uuu! Tu jest dwóch! No i problem! Zwiastun, te! e, No! No, ale! Dajmy jeszcze jedną szansę temu pomysłowi z potencjałem. No i... Bedwars, ale możesz tylko zabijać łapką. Płacałoby mi się zainwestować tylko w mocne obudowanie łóżka. Zleciał. Gdzieś? Dobra. Łapką. Nara. Lecimy. Dawaj. Naru. Ja się tu skampię, tak żeby mnie nie widział. On się... No to nie ciekawie. Ela się tu ukryje. Tutaj idzie sobie o różowy. Panowie się tutaj będą bić. No nie gadaj, że on mnie tu widzi. Ej, nie widzimy. O nie, ten niebieski umarł. Widzieliście. Posrzyp mnie No nie! No nie! No nie! Dobra, nie masz beda! I łapką, łapką! Nara! Teraz tego jakoś przeskoczyć by się przydało! Siemano. Elu! Dobra, zawracamy! No! No, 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 no. Będziesz rzucał, bo no to zginiesz. Dobra, jednak nie. Ale co ty, co ty, co ty, co ty, co ty? Postawmy tu TNT. A, dobra. On tu chyba... O! Nie, nie wyleciał. Idzie ktoś. Idzie ktoś. Narrow. Szybko, bo tu jego baza jest. No nie. No nie. Hamutkulus! No ty... BW, ale bez inkognito. Założę się, że będzie milion pytań o to, czy ktoś może screena. O, okay, Mówiłem! Zabrzmiałem, jak foka. Eee, gość jest u mnie. No i właśnie, właśnie, właśnie to jest, to jest ten fokus, o którym mówiłem, co nie? Goście ma tam rywala. On idzie na mnie. No, ziomuś! Oj, oj, oj! No, no, no! Naru! O nie! Obra. No padaj, ziomek! O f... ale grasz siedząc z tyłem. Ciekawe... Jak ja mam to zrobić? Tak ja tu mam tylko taki lufcik do patrzenia. Dobra, gościu, jedziemy. Z takim czymś też dam radę wygrać. Co z tego, że mam jedną pięćdziesiątą ekranu przed sobą? Dobra. No! Spadaj! Nie, bo ja tam widzę, że lajka jeszcze nie dałeś. Daj lajka. Dobra. No nie, o nie, o nie, o nie. No ku... Dobra, ziomeczku. Teraz to se palasz, wiesz? Wiesz? Wiesz o tym. Nara. Aha, aha, aha Dobra. no ku... Kto się mnie jest? Kto się mnie jest? Siemano. siema No i co ty, co ty, co ty gościu? Na głowę, że się upodpował pa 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 jak se na środek poszedł cwaniaczek jeden. Gościu, kpisz sobie chyba no. A, jeszcze pięć sobie zjedz, no. Dziesięć jeszcze, gg. Uuu.